W Tajlandii Agnieszka z Kamilem szukają dla Ani pyszności na kolację.
Zostawię tobie tą przyjemność.
W tym czasie mamusia zamówiła tajski rosół i czeka. Aha, ma też nowego kolegę.
A co, ty już towarzystwo sobie tutaj znalazłaś?
O, przyszedłeś, tak. Siedzę tu, czekam i kotek przyszedł, więc go dokarmiam.
Ale to my mieliśmy zorganizować jedzenie.
Ania chyba nie uwierzyła w powodzenie tej misji.
Masz, kociaku.
Kamil czyń powinność, przystawkę kochana dostanie.
No dobrze, przystawka, zobacz.
Normalnie ręce opadają.
One night in Bangkok. Więc wiesz, musisz spróbować, co będzie w Bangkoku, zostaje w Bangkoku, wiesz.
W życiu.
Teściowej aż odjęło mowę.
Nie, nie dam rady tego zjeść, Kamil.
Ty nie dasz?
No nie.
Masz.
Dasz chociaż radę. Pokaż
Najpierw test.
<laughs> Zobaczymy, czy kot zje.
Masz, jedz.
Jak kot zje, to ty powinnaś.
Robaczek coś nie wchodzi.
Zobaczcie, kot nawet tego nie je. Ludzie, dziękuję bardzo. Kiciu, kochany, dobrze tu jesteś.
No Agnieszka, pomysł swój był.
No Kamil.
No właśnie.
Za mamusię, za tatusia.
No masz, zjadaj.
Widać, kto tutaj ma w tej rodzinie jaja.
Dobra, mama.
Jaja? Apetyt.
<laughs>
Apetyt. Dobra, Kamilek.
O nie.
O, ty takiego cienkiego zjedz.
Nie, bo to jest...
Ten się długo ruszał.
Dwa! Dwa! Nie no, jednego.
No jak dwa, ja zjadłam jednego.
Ale Kamilku, przed chwilą chciałeś.
Pokazałam, kto jest mężczyzną w tym związku.
<laughs>
Kochanie, przed chwilą chciałeś mamusię tym nakarmić.
Tak, Kamil, Kamil.
A ja będę miał ten, cofnięcie?
Nie dasz rady ty?
Kamil, ty nie dasz rady? Hm?
Takie obrzydliwe rzeczy.
Tego cienkiego, wiesz, on tak się ruszał, mówię ci, na pewno tam skąd go wyciągali.
Ja pokazałam klasę.
A?
Nie ulegaj presji. No i uległ.
Brawo! Uśmiech, kochanie.
Ale zobaczcie, zjedliście coś, czego nawet kot nie chciał.
Kamil też nie chciał, ale musiał.